Hej, hello, siemanko widzowie, witajcie w nowym odcineczku na kanale. Czemu jest tu taki wystrój? A no bo... Co jest? Kim? O, Daniel, to ty!
Dzień dobry!
Skąd ty się tu wziąłeś?
Nie wiem, przyleciałem. Byłem w kosmosie. Chyba.
Przez pięć lat.
No tak. Kosmos.
A miał być to wystrój, bo wbiliśmy ponad dziewięćset subskrypcji.
Uhu.
Yippee. Bardzo dziwna tam jakaś platforma wisi. Uhu, dobra Daniel. Ty miałeś tam jakieś...
Uhu.
No nie, czyli spamimy teraz tym.
Uhu.
Trochę chyba zbyt świeci.
To nie. Utknąłem. Pomocy.
Daniel, musimy lecieć stateczkiem. A, co się stanęło? Czemu? A,
O nie! What? Co to jest?
ty, co się tu stało? Daniel, czemu masz skina Goju? Dobra, nie pytam się. Czekaj.
O nie! Spawnujemy Bombardiro Krokodillo!
Po co?
Bombardiro Krokodillo!
Trzeba to wszystko pousuwać, bo to zbyt wali światłem.
Alalelo tralala!
To nie jest chyba tralala tralala.
Samochód!
Po co nam samochód? Nie mamy jak wejść nawet do niego.
Czemu nie? O, już!
Albo daj mi wejść.
No tam gdzieś jest krzesło, nie wiem, wejdź tak.
O.
Już.
Jest. A buduje nas deskami. Czekaj, Daniel, nie ruszaj się.
Nasz samochód lata, widzisz? My, latający samochód.
Dobra, Daniel, je-, lecimy. Płyniemy. A raczej jedziemy.
O nie, o nie, co się dzieje? O nie.
Czy ty, czy ty w ogóle miałeś prawo... Czy ty w ogóle wygrałeś prawo jazdy?
Nie. Co? Ta, tak, kupiłem go. Na rynku.
Prawa jazdy nie można kupić!
I ja, wczu- ja wczoraj kupiłem prawo jazdy na rynku. Od pana, od pana e, Omara.
<laughs> Od Bartka.
On powiedział, że to prawo jazdy pomoże mi jeździć, ale chyba nie.
Mhm.
O nie, odleciali nam ko- od, odleciało nam koło.
<laughs> Czekaj, ja tu poradzę.
O nie, latamy! A nie, już nie latamy. Au. Nie, co się dzieje? Co się dzieje?
Co się tu dzieje? Daniel, co ty za upośledzone, co ty za upośledzone auto kupiłeś na tym czarnym rynku?
Nie wiem. Kupiłem go u Bartka. Z, razem z prawem jazdy. Powiedział, że będę jeździć bardzo szybko. Fajnie.
Hej, włosy straciłeś!
Co się dzieje?
<laughs> Łysol!
A! O nie!
To auto się popsuło. <laughs> Co tu się dzieje?
Co się z autem robi?
No nie! Daniel, czy ty na serio pijany jesteś jakiś? Że tak jeździsz?
No trochę. Trochę.
Widzowie, zostawcie lajka za to, że przez to, że Daniel jest pijany.
Jestem pijany.
Dobra, Daniel, przestań, bo my tu wszyscy umrzemy.
Jest.
No ha.
Nie wiem, przed...
Jesteś łysol. Auto się cało popsuło.
Au, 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 au.
A ja, bo ja auto dalej, <laughs> a ja, ja dalej żyję w tym aucie.
O nie. Za, zaraz ci pomogę. Zaraz ci pomogę, nie bój się. Zaraz, zaraz. Spawnujemy Bombardiro Krokodilo.
Ja tym płynę, a no i umarłem. Dobra, Daniel. Czekaj tam na mnie, bo ja umarłem niestety.
Eee.
Daniel, idę do ciebie. Gdzie ty jesteś?
Grzesio, ja ci...
O, Bombardiro Krokodilo.
Grzesiu, już lecę.
Czekaj, zaczekaj na mnie.
Już lecę do ciebie.
Ale Daniel, ja tu jestem!
Lecę. A, tak? No to łap, polecisz na tym.
Na bombie atomowej. <laughs> Nie tak! Dobra, czekaj, ja tu wskakuję. Ja nie będę jeździł na takim czymś. Patrz, na czym ja będę jeździł. Ja. Na. Czekaj. O, teraz jedziemy.
Mogę od...
Czekaj. Czekaj, nie, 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 Daniel, nie!
Co się dzieje?
Wróć tu! Wróć do tym Bombardiro.
Siadaj na
Dobra, na bazę zielonych. Ej, wyobraź sobie, że teraz tu się takie tak zielony spawnuje i... No co ty robisz? No Daniel! No i teraz krzesła nie mogę postawić.
to wyle...
Musisz polecieć, czekaj.
Zaraz.
Musisz polecieć na naszą bazę. A ja się zesetuję. Leć na naszą bazę niebieską.
Zaraz, Grzesio, zaraz. Bombardiro Krokodilo, dawaj.
Na niebieską.
Dawaj, ty to zrobisz. Dawaj. Pierwsza szybkość, druga, trzecia, pięćdziesiąta.
Tutaj. Yo.
No, no i znowu jesteś, Daniel, za- uspokój się. Uspokój się. Uspokój się ty! No ty uspokój się, bo krzesła nie mogę postawić.
O nie! Ja nie chcę znowu do kosmosu!
No i Daniel poleciał.
Nie!
E. Aha. Daniel, wróć do nas! Daniel, zleć tu! Daniel, zleć tu! Czekaj, ja ci tu pomogę coś. Daniel! Gdzie ty być? Zlatuj tu! No nie no, widzowie, Daniela nie ma. Danielo! Zlatuj tu! Daniel! Ile razy mam na ciebie czekać? Halo, jesteś tam? Nie no, Daniela wywaliło. Chyba. Danielo! Wróć ty, bombardiro krokodilo! Eee, wróć tym. Tu. A ten nagle gdzie poleciał? Chodź tu. Co?
Ja, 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 by, ja byłem w kosmosie, ja byłem w drzewie, ja byłem w ziemi, ja byłem no wszędzie, ja byłem na księżycu. Ja, e, e,
No i Daniel ma traumę. Oj. Dawid, to będzie koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał i pa pa.